Filern. <laughs> Okej. Czeka was pasjonująca konwersacja. To jest fascynujące. Solin. Widzę, że jak zawsze starasz się znaleźć nowych kolegów. Tak. Dogaken są interesującym ludem. Nie przestrzegają obyczajów swojej rasy. Stworzyli sobie własne. Bardzo interesujące. Nie powinnaś odrzucać wiedzy, Solin. Ta racja. Ignorancja jest błogosławieństwem. Niebezpieczna. Czujesz się już lepiej? Możemy ruszyć? Ta, niedługo. Dobrze. Walont jest dla ciebie w tym momencie zbyt niebezpieczny. Czyżbym wyczuwała troskę, Filern? Owszem. Muszę przyznać, że przez cały ten czas, kiedy spędzaliśmy ze sobą czas, nigdy bym nie pomyślał, że znajdę przyjaciół. Zdecydowanie nie za twoim pośrednictwem. Na stare buciory! To było niespodziewane. Było, Solin. Nie lubię cię aż tak jak resztę ekipy, ale i tak, możesz być. Przestaniesz się na mnie gapić? Nie podpalę obozu. Juju! Wracaj! Nie jedz tutaj niczego. Pachnie dziwnie. No, nieźle ci się wyrosło. Jeśli kalejcy słyszą wszystko, jak zachowują swoją prywatność? O Jezu, biedny Kol. Okej, nie jestem pewna, ale to może ci pomóc na twoją alergię. Zażywaj to 2 razy dziennie po posiłkach. Za 10 dni powinieneś być w stanie nosić bawełnę. Tak myślę. Mam taką nadzieję. Gdybyś zaczął zielenieć, natychmiast przestań zażywać. Minęło trochę czasu, odkąd byłem tak głęboko w lesie. To przyjemne. Nie wiem. Nigdy nie próbowałam zaklinać strzał. Ja pierdzielę, ja w ogóle nie sprawdziłam, jakie oni mają teksty, prawda? <laughs> Rozpędziłam się. Masz zapasowy węgiel? <laughs> Widziałaś wiewiórkę z Siny? <laughs> Myślisz, że możemy dostać te dworskie fatałaszki, kiedy zostaniesz królową? Powinniśmy A, Ejda, właśnie wychodziłem. Co? W którym momencie? Jak mogłam nie pamiętać takiego absurdu? Jak mogłam? To ty mnie tu szkalujesz po prostu! Usadzasz, przykuwasz do stołka, żebym po prostu mówiła ci wszystko o moim związku, a...
No właśnie, tłumacz się! Ejda, co do Diego? Nieważne. Nie jestem pewny. Powiedziała cokolwiek? Tak, nie była szczególnie zadowolona twoim popisem. <sighs> Wiem. Byłam trochę rozkojarzony. Następnym razem bardziej się postaram. O czym do cholery wy rozmawiacie? O nauczycielce Zandera w akademii. Uczy się nowego zaklęcia i najwidoczniej zawalił sprawdzian. <laughs> A co? O czym myślałaś? Ty cholero!
Juju lubi Sky.
Pamiętasz jeszcze nasz obóz? Nie był wiele lepszy od tego. Cholera! Zgubiłam mój flakon miedzianego pyłu. O nie! Zostawiłam moją deskę medytacyjną w Wildis. Znaczy, możliwe, że powinnam to inaczej przetłumaczyć, bo zdaje mi się, że to jest to samo, co widzieliśmy w Northcliffe podczas gry alchemicznej. Kol? Więc to było interesujące. Przepraszam, panno Eido. Po prostu wybuchłem. Panno? Już dla mnie nie pracujesz, Kol. Odszedłeś. Ja tak myślę. A więc? Zamierzasz dołączyć do swoich kolegów w obozie? Ja, proszę! Ale dobra, psychologicznie podejdźmy do sprawy. Zobaczymy, czy on też się przywiązał. Zabiłabym, jeśli nie. Kol, co chcesz zrobić? Ja nie wiem. Nie wiesz? Jesteś pewny? Gdybym to ja uwolniła się z kleszczy Diego, zaczęłabym biegać w koło nago, śpiewając narodowy hymn Ildis. On jest taki słodki! Jeszcze fakt, że on nie do końca rozumie ironię Aidy, to jest po prostu... Aha! Po części spodziewałam się, że zacznie się rozbierać. <laughs> Nawet nie znam hymnu narodowego Ildis. Ja też nie. Ale prawdopodobnie to coś w stylu: jesteśmy księżycowymi elfami, uwielbiamy być pochmurni i zachowywać się jak ostatnie świnie. Nienawidzimy każdego włącznie z nami, ale patrzcie na nas, mamy kryształowy ląd. <laughs> Myślałem, że może mógłbym dołączyć do was, panno Eido. O rany! Z własnej woli chcesz się z nami zadawać? Cóż, kim ja jestem, żeby na ten temat dyskutować? Jednakże jest jedna sprawa. Tak? Jeśli jeszcze raz nazwiesz mnie panną Eidą, poproszę wszystkich tutaj, żeby zaczęli cię nazywać pan Kol. O, <laughs> dobrze. Okej, Eido. Witamy w drużynie, Kol.
Top 10 most beautiful scenes of anime. Czy tam moments from anime. A, zepsułam oczywisty żart. Powinniśmy wyruszyć, gdy tylko skończymy z listami, Eido. Cii. Słucham. Widziałaś nowego przyjaciela panny Siny? Diego. Czekam na twój znak. Nie jesteśmy w niebezpieczeństwie. Jakaś karawana zmierza na południe. Jadą tutaj? Wiatr się uspokoił. Na razie. Zauważyliście, jak niewiele ten gość mówi tak naprawdę? Jego kwestie są krótkie i zwięzłe. Może dorabiam sobie niepotrzebną ideologię do tego wszystkiego, ale wydaje mi się, że to przez to, że mógł być właśnie nauczony takiej zadaniowości. Ja nie jestem w stanie traktować jej teraz poważnie, przepraszam. <laughs> Jeszcze Kol się do niej uśmiecha. Zjadłaś coś? No druga mamusia, Boże! Nie żebym narzekała na opiekuńczy typ, ale jedna mi wystarczy. A skoro już mówię o drugiej mamusi, to wyobraźcie sobie, że Kol mi się tak spodobał, że to była pierwsza postać i tak naprawdę jedyna, z którą przez jeszcze wiele lat w ogóle brałam pod uwagę brania alternatywnego romansu. Dobra, nie pamiętam, które instrumenty do czego się odnosiły. Ty, pamiętam, byłaś tą od Wiktora. Tak. O, no proszę. Czy oni znajdą tu swoje odpowiedniki? Nawet dała mi trochę podobny głos do Sky. Mogłabym spróbować? Co prawda nie mam ze sobą większości moich narzędzi, ale myślę, że byłabym w stanie ją zakląć tak, żeby świeciła podczas gry. Naprawdę? To byłoby wspaniałe! Zaczarowane instrumenty są takie drogie, nie ma mowy, że kiedykolwiek byłoby mnie na jakiś stać. O, to nic takiego. Uwielbiam zaklinać. Tak bardzo dziękuję. Twoi przyjaciele są zachwycający, szlachetna dziewczyno. Ca. Dopóki nie zaczynasz od nich kraść. Wtedy ruszają na ciebie z całą swoją mocą. <laughs> Masz silną więź ze swoim zespołem. Taką, którą ciężko odnaleźć. Ta. Zanim ich spotkałam, poszukiwałam skarbu. I myślę, że w pewnym sensie go znalazłam. Ale nie mów im, że tak powiedziałam. Gdyby się dowiedzieli, nie daliby mi spokoju. Twój sekret jest ze mną bezpieczny, szlachetna dziewczyno. A co z Kolem? Ale Kol, myślę, jest na tyle dyskretny, że też nie wypapla. Zander by się czuł, jakby miał na mnie haka. Dlaczego ciągle porównuję ze sobą tę dwójkę? Nie mam pojęcia. Teraz, jeżeli dobrze pamiętam, chciałabym zaczepić ciebie, gościu, przez którego musiałam powtarzać całą grę!
Bo wyobraźcie sobie, w momencie, kiedy zapisujemy grę w obozie kalejków, całym obozie kalejków, teraz to przetwórzcie, to jest który? Czwarty odcinek z tej lokacji? Jeśli zapiszemy po tym, jak pomogliśmy temu gościowi zbierać rzeczy do żarcia, to automatycznie blokujemy sobie drogę do zaoszczędzenia 35 sztuk złota. Takiej fortuny nie mogę wydać. Już mi się nie podobasz, gnojem jesteś. I temy do twojego questu się nie respią. Nie, malutka, nie gryzą. Proponuję, żebyś karmiła ją orzechami whisky. Uwielbiają orzechy whisky. Widzę, że znalazłeś sobie nową koleżankę. <laughs> W istocie. Silusz, czy jest może coś, co chciałbyś mi powiedzieć? Co? <laughs> Nie, nic. Naprawdę? Więc nie masz absolutnie żadnego pojęcia, jak Sina znalazła sobie wiewiórkę? Ach. Czy mogę pójść? Mogę. Listy! Aha, czyli muszę odpisać na te listy, mam rozumieć? Kurde, boję się, nie będę zapisywać znowu gry, bo mi wywali! Dobra, rozmawiamy z Lubał. Szlachetna, twoi towarzysze brzmią wspaniale razem. Musicie być ze sobą blisko. <laughs> Ta, powiedzmy. Słuchaj, Lubał, musimy porozmawiać. Tak, moja droga? O co chodzi? Powiedziałaś, że jesteście najemnikami, prawda? Tak. Potrzebna mi wasza pomoc. Kiedy nadejdzie czas... Jeśli nadejdzie czas, będę potrzebowała każdej możliwej pomocy. Tak też słyszałam. Twoja przyjaciółka, ta niska, z niezliczoną ilością myśli w głowie, powiedziała nam o tym. A więc wiesz, kim jestem. Szlachetna, twój tytuł nie ma dla nas zbyt dużego znaczenia. Jednak twoje serce śpiewa czystą pieśń. Rozumiemy. Jednakże w przeciwieństwie do ciebie ja nie mogę tak po prostu zadecydować. My tworzymy piękną pieśń dopiero, gdy stoimy ramię w ramię. Decyzja zależy w takim samym stopniu od członków mojego zespołu. Dołączę do niej w bitwie, nieważne jak beznadziejna mogłaby się wydawać sytuacja. Słyszę w jej dźwiękach lojalność. Ja również za nią podążę. W jej pieśni jest dobroć. Nawet wśród popiołów i ognia. Dołączam się. W jej pieśni jest miłość i współczucie. Zgłaszam się, wiatr, który za nią podąża... O, jebać, po prostu brzmi zabawnie.
Wygląda na to, że dołączymy do ciebie, szlachetna dziewczyno. Niech wiatr zaniesie nas tylko wtedy, gdy nasz czas nadejdzie. Dziękuję, Lubał. Jestem wdzięczna. Czy jest coś, co chcesz w zamian? Gdy czas nadejdzie, znajdziesz odpowiednią nagrodę. Super! To teraz! Ona... Dla mnie? Ta, nie jest tak dobry jak ten, którego kiedyś używałeś, ale przynajmniej działa. Ejda! Dziękuję. Nie wiem, jak ci podziękować, to niesamowite. <laughs> W porządku. To Kuda zrobił większość roboty. Cieszę się, że ci się podoba. O, wygląda dobrze. Więc chcesz go przetestować? A może zatraciłeś swój duch kaleika, młodszy bracie? Au! Kuźwa. Tak, zacierałam łapki ze szczęścia i wygięłam sobie palec. Print screen. Chyba się odrobinkę podkochuję. Bardowie są tacy gorący. Nic osobistego, Zander. Wielkie rzeczy. To nic szczególnego. Słyszałam o kaleikach i ich muzyce, ale nigdy nie przypuszczałam. To jest to uczucie. O, przepraszam, znowu płaczę. Nie szkodzi. Jak tu nie kochać? Przestań płakać, Jace. Co? To ty tutaj masz 10 razy silniejsze emocje. Jakim cudem ty jeszcze nie płaczesz? Artyści. Siema. Nawet nie wiesz, jaką wielką wyświadczyłeś mi przysługę w tym momencie. To co? Listy.
Co my tu mamy? O Jezus Maria, muszę to wszystko tłumaczyć. O, to jest ta z Deren! Księżniczko Valont, mam nadzieję, że jesteś cała i zdrowa. Słyszeliśmy, że udało ci się bezpiecznie uciec. Niefortunnie muszę być dość bezpośrednia w moim liście, ponieważ nie będę w stanie utrzymać kontaktu. Jako ambasadorka Deren nie mam żadnej władzy odnośnie politycznej sytuacji Valont, ale wierzę, że jeśli będziemy w stanie działać razem, obie uzyskamy na tym ogromne korzyści. I jak już wiesz, niemożliwym jest dla nas, abyśmy otwarcie wspierali zdrajczynię, jednak istnieje zakaz nazwany naruszeniem autorytetu, którego dopuścił się twój brat podczas twoich tortur, co daje ci prawo ukryć się w Deren. Wysłałam już pilną wiadomość do rządu Deren, która pozwoli ci przekroczyć granicę bez konfrontacji. Powodzenia i niech gwiazdy cię strzegą. Ambasadorka Serafine Dumortier. Przypuszczam, że francuski to jest po prostu część ich kultury, języko, coś tam, więc... Anali, cześć!
Księżniczko Valont, nie jestem pewna, czy ta wiadomość dotrze do ciebie bezpiecznie, biorąc pod uwagę, że twój brat ma dość wybuchowy temperament. Oprócz tego jest bardzo grubiański i nie pasuje do roli lidera w najmniejszym stopniu. Wiem, że my, księżycowe elfy i wy ludzie nie zawsze byliśmy w najlepszych stosunkach, ale wierzę, że to mogłoby się zmienić, jeśli obie strony włożyłyby w to trochę pracy. Po wydarzeniach w zamku Northcliffe rozmawiałam z moim ojcem i stwierdził, że znał króla Adriana. Chciałby cię poznać. Mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości dałoby się to zaaranżować. Lady Annalie Falos. Księżniczko, wiem, że pisanie do siebie listów w tej sytuacji jest dość niebezpieczne, ale chciałam powiedzieć, że zaszczytem było dla mnie cię spotkać. Jesteś miłą osobą o miłym sercu i chciałabym wierzyć w to, że któregoś dnia wszyscy zobaczą twoją prawdziwą wartość. Do tego czasu, jeśli będziesz potrzebowała dachu nad głową, jakiegoś schronu, posiadamy farmę na Taran. Możesz ją wykorzystać na dowolny sposób. Król Kael nie ma tam żadnej władzy. Mam nadzieję, że któregoś dnia znów się spotkamy. Rose Irving.
Królewno Eido Etelind Fairbairn. Mamy pełne nazwisko! Ogromnie żałujemy, że musieliśmy się poznać w tak nieprzyjemnych okolicznościach. Mam nadzieję, że ta wiadomość dotrze do ciebie bezpiecznie. Niefortunnie nie jest dla nas bezpiecznym prowadzić dyskusję na temat twojej obecnej politycznej sytuacji w inny sposób niż twarzą w twarz. Przekazujemy najszczersze przeprosiny, ponieważ nie byliśmy nawet świadomi twojej egzystencji do wydarzeń zeszłego tygodnia.
Z całą pewnością zdajesz sobie sprawę o rosnącym napięciu, szczególnie na granicach Valont. Otwarte wyrażanie stanowisk w tej sprawie dodaje tylko oliwy do ognia. Oczywiście to nie oznacza, że nie możemy przeprowadzić między sobą żadnych negocjacji. Jednakże z całą pewnością musiałyby one zostać przeprowadzone w ukryciu. Mamy nadzieję, że niedługo się z nami skontaktujesz. Lady Erdelin Greyblade. I ostatnie? Czyżby mój Nie! Księżniczko Valont, życzyłabym sobie porozmawiać z tobą prywatnie. Niestety mój kraj jest obecnie w trudnej pozycji, która nie pozwala mi opuścić mojego pałacu. Zostajesz więc nieoficjalnie zaproszona do pałacu Anwar. Jednak bardzo możliwe, że aby się tam dostać, będziesz potrzebowała niezwykle ekscentrycznych metod, ponieważ jestem obserwowana przez Srebrny Zakon. Mam nadzieję, że Diego znajdzie sposób, aby cię tam przemycić. Królowa Adeshi, Kalida.
Czy mogę już wyjść?
Mogę
Stryjek!
Ejda. Siema! Na dawnych królów. Obawiałem się najgorszego. Musisz opuścić nas tak szybko, jak to możliwe. O, ale tu jest tak ślicznie. Ejda, twoja matka. Ona została znaleziona martwa w lochach. Kael uważa, że to ty i orły. Co? Jak? To nie byłam ja! Dlaczego miałabym zabijać własną matkę? Nie, rozumiem. Twoja matka przyszła do mnie, zanim cię wydostała. Wszystko mi powiedziała. Nie jestem pewny, ile mamy czasu, biorąc pod uwagę, że szukają cię wszędzie. Ale postaram się odpowiedzieć na twoje pytania najlepiej, jak potrafię. Sądzę, że to był Sinius. Ten drań zawsze przyprawiał mnie o ciarki. Kathleen powiedziała, że to od początku był plan Siniusa. Śmierć twojego ojca to też była jego sprawka. Zaplanował nawet rytuał. Powiedziałbym więcej, gdybym cokolwiek wiedział, ale moje informacje są bardzo ograniczone. Nie wiem wiele więcej od ciebie. Ale odłóżmy to na bok, Ejda. Musisz się udać do Adeshi tak szybko, jak to możliwe.
Adeshi? Czemu?
To tam najpierw Kael zamierza zaatakować. Musisz ostrzec królową Kalidę. Jeśli wesprzesz ją w tej wojnie, inne nacje przyjdą ci z pomocą. Bez ciebie nie ma żadnych szans. A jak ją znam, nie zamierza się poddać.
Co? Dlaczego ja? Jestem nikim. Dlaczego ktokolwiek miałby mnie posłuchać?
Jesteś następczynią tronu, Ejda. Ostatnie działania króla zachwiały wiele jego sojuszy. Polega głównie na Srebrnej Armii. Jeśli miałabyś stać się królową, wiele nacji cię wesprze. Tak długo, jak będziesz wspierać królową Kalidę, wielu się za tobą opowie. Starałem ci się to ułatwić na tyle, ile mogłem. Wiem, że nie znasz się na polityce.
O, proszę, tylko nie sprawiaj, że wydaje się głupsza niż jestem.
Co? Nie, nie miałem tego na myśli. Jestem pewny, że jesteś wspaniała, ale będziesz musiała się jeszcze sporo nauczyć przed swoją koronacją. Czy ty sobie naprawdę wyobrażasz Ejdę jako królową? Przed moim co? Chwila! Nigdy nie powiedziałam, że w zasadzie chcę być królową. Wiem. Przepraszam. Ejda, wszyscy cię przepraszamy. To odpowiedzialność, o którą się nie prosiłaś, ale w tym momencie, jeśli nawet tego nie rozważysz, mnóstwo ludzi umrze. Może jeśli będziesz w stanie zjednoczyć ze sobą potężne kraje, możemy uzyskać szansę, aby nawet uratować twojego brata. Może usłyszeć w tobie głos rozsądku. Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie, czy weźmie mnie za głos rozsądku, czy nie. Zginie. Ejda, twoje oczy. A, ból głowy. Dawni królowie, miejcie nas w opiece. Ty też. Ejda, zdajesz sobie sprawę, co się stanie, jeśli zabijesz swojego brata? Ta, pokój na świecie. Może jesteś pół człowiekiem, ale jesteś również połowie szlachetną, Ejda. Jeżeli go zabijesz, staniesz się tym, czym chce być Kael. Tym, czym byłaś, zanim odebrał ci moce. Ponieważ gdy tracisz jedno skrzydło, drugie lata lepiej. Jak mogłam wcześniej o tym nie pomyśleć? Wybacz, ale zabicie go to nie jest rozwiązanie. Zapewniam cię, że zostanie srogo ukarany, ale nie wolno ci go zabić. Nie możesz nawet rozkazać jego egzekucji. W chwili, gdy umrze, staniesz się prawdziwą szlachetną. Cholera. Czekaj, moja królowa. Ona była prawdziwą szlachetną, ale zdawała się być ludzka. Łzawiące oczy i tak dalej. Ach, to... Nawet o tym nie wiedziałam, dopóki nie przyszła do mnie po balu. Kiedy się urodziła, była prawdziwą szlachetną. To nekromancki rytuał zmienił ją w człowieka. Jak już wiesz, poczęcie dziecka przez szlachetną i człowieka jest niemożliwe. Jednakże nekromanta, nazwany Myrin, wierzył, że szlachetnych da się zmienić w ludzi, jeśli podda się ich rytuałowi zwanemu Farana. Stąpienie. Dokładnie. Do niedawna nawet nie wiedziałem, że szlachetni są według magii praktycznie martwi, więc Myrin wykorzystał stary nekromancki rytuał, aby technicznie ożywić Kathleen, co zezwoliło jej na posiadanie dzieci. Przepraszam, ten Myrin był dawnym nauczycielem Wildis.
Tak, tak sądzę. Kathleen wspominała, że uczył. Gdzie jest teraz? Żyje jeszcze? Skarbie, ani się waż! Obawiam się, że nie wiem. Przepraszam. Czy to ktoś, kogo znałeś, Zander? Tak. Był moim nauczycielem. Nadzorował moje próby. Dlaczego nie jestem zaskoczona? Więc dlatego płakała. Ale nie rozumiem. Dlaczego w ogóle poślubiła mojego ojca, skoro na początku była szlachetną? Nie była przypadkiem w Srebrnym Zakonie? Jej dziadek był, ale w innym odłamie. W Srebrnym Zakonie są odłamy, Ada. Nie każdy szlachetny chce rządzić światem. Twoja matka należała do domu, który wspierał Adriana i przedtem naszego ojca. Ich małżeństwo zostało zaplanowane lata temu. Z tego co pamiętam, nie była z tego powodu zbyt szczęśliwa. Jeśli dobrze pamiętam, nazywała twojego ojca skończonym durniem. No ale z czasem przywykli do siebie. Myślę, że mój brat się zakochał, a Kathleen zaczęła go szanować. Stanowili zgraną parę. Dopóki nie zaczęło się robić niebezpiecznie. I ten fragment osobiście namieszał mi odrobinkę w głowie, więc go po prostu opowiem. Mianowicie okazuje się, że Srebrny Zakon nie był kiedyś częścią Valont. Oni po prostu tam mieszkali, ale nie mieli władzy. I któregoś dnia po prostu stwierdzili sobie: hej, nam się podoba ten tyran z dalekiej krainy, chcemy jego wspierać. I gdyby nie królowa, to zakon by już nie istniał. Udało jej się namówić ojca Eidy właśnie, żeby powiązał zakon konkretnie z Valont. A jak to się dla nich skończyło, to raczej wszyscy wiemy. Landon, jesteś bezpieczny w Valont? Jeśli zakon dowie się, że mi pomagasz, z całą pewnością będą chcieli cię ścigać. Nie przejmuj się, nie planuję zostać tu zbyt długo. Jutro razem z rodziną wyruszamy do Taran. Diego? Tak. Niech część twoich ludzi po cichu eskortuje Landona. Nie pozwól, aby ktokolwiek się dowiedział, ale jeśli zakon się zbliży, miejcie się na baczności. Chrońcie go. Tak. Diego? Tak, pani? To jedyna rodzina, jaka mi pozostała. Nie schrzań tego. Tak, pani. Landon, proszę, wyślij wiadomości do sojuszników mojego ojca. Oczywiście. Co powinienem przekazać? Przekaż im, że królowa chce swój pieprzony tron z powrotem. <laughs> Tak zrobię, wasza wysokość.
Gotowi?
A też ja!
<sighs> Tilly! Słyszałam, że mają tam naprawdę dobre jedzenie. Jeśli baliście się, że to koniec, fear not, została nam ostatnia lokacja. Adeshia, moja ulubiona lokacja w całej grze, ale słyszę dramatyczną muzykę, więc prawdopodobnie jeszcze się w niej nie zobaczymy. A jednak będzie gorąco, będzie dramatycznie, będzie wielki finał. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach, bo łobatko, chwilę tu posiedzimy. Pa, pa! I chyba w końcu mogę zapisać grę, powiedzcie, że tak. Nareszcie dziękuję. Tu też pamiętam, będzie cholernie ciężko z zapisami.